Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał z cyklu Najlepsze komiksowe serie. I Miasto Latarni. Trzeci, ostatni tom właśnie teraz pojawił się na naszym rynku dzięki wydawnictwu Lost in Time. Oczywiście pierwszy i drugi też mogliście zobaczyć u mnie na kanale, gdzie opowiadałem Wam troszeczkę o tym, jak wygląda komiks, jaka jest fabuła, a jest naprawdę fajnie, bo przede wszystkim cyberpunk, steampunk, postapo, S F, mój ulubiony w sumie gatunek na wiele sposobów. Tu w tym wypadku akurat mamy ten drugi wariant, czyli steampunkowa historia, naprawdę bardzo fajna, mm, którą nam tutaj zafundowano. Ostatnio steampunk ma się całkiem dobrze, Scream Comics wydaje choćby nawet Lady Mechanikę, ale no, Miasto Latarni teraz właśnie zakończyło swój, w cudzysłowie, żywot wydawniczy na naszym rynku. Trzytomowa seria. Ja od początku ubolewałem, że nie jest to oczywiście wydanie w twardej oprawie, ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi, co się ma i się po prostu czyta. Więc trzeci tom, tak jak mówię, pojawił się. Tak się nam prezentuje, bo te dwa oczywiście już mogliście zobaczyć na moim kanale. Natomiast w tym wypadku jest to samo, format zeszytowy, miękka oprawa ze skrzydełkami. Cena okładkowa to sześćdziesiąt pięć złotych i stwierdziłem, że nie będę już nagrywał samego tego materiału, tylko od razu zafunduję Wam materiał z najlepszych komiksowych serii. O skrzydełkach wspomniałem, no właśnie są, jeżeli nie, teraz o tym mówię. Natomiast sama historia. Nie ukrywam, że jest to mocno wyeksponowane i z przytupem, kiedy drugi tom kończy się cliffhangerem. Tutaj dostajemy oczywiście kontynuację tego i plany, jakie ma Killian Hayes oraz nasz główny bohater. I tu naprawdę zaczyna się dziać ciekawie. Tu się zaczyna dziać ciekawie. A jak już Wam zaraz chwileczkę opowiem, tylko w szybkim skrócie. No właśnie, może jednak jeszcze raz tylko tak szybko Wam przekartkuję, pokażę te pierwsze tomy, a później właśnie wrócimy do tego ostatniego. Ale mówię, historia nabiera tempa, nasz główny bohater oczywiście i tytułowe Miasto Latarni tutaj zdecydowanie jest tą główną areną walki o starcie, o starciu, które właśnie ma decydować o tym, co dalej będzie się działo z mieszkańcami, ale i nie tylko. I na tym będziemy głównie się w którymś momencie skupiali, ale to naprawdę daje radę. Daje radę też oczywiście w każdym z tomów jest masa dodatków oraz opisów i przykładowych grafik, które zafundował nam wydawca i to jest bardzo, bardzo fajne. Nie wiem, jak było w przypadku oryginalnego wydania, ale tutaj zdecydowanie coś takiego mamy. W przypadku drugiego tomu Oczywiście tak samo, ale mówię, w trzecim to wszystko, co tutaj się działo, kiedy były te nieprzewidziane zwroty akcji, ta walka, ten piękny kolor, który tutaj został zastosowany, lekko miodno-soczysty bym powiedział. Jeżeli miałbym się do czegoś przyczepić, to może te twarze niekiedy zostały jakoś tak dziwnie przycieniowane i, i nie wiem, nie do końca mi to pasowało, bo komiks nie jest cały czas idealny. Nie oszukujmy się, w tego typu rzeczach nie zawsze się to udaje. Tu w ogóle zobaczcie, jest opowiadanie, które ja sobie przeczytałem i no, rewelacyjny zabieg, ale, ale tak jak mówię, wracając do tematu, generalnie rzecz biorąc, sprawdza się to dobrze, tylko te właśnie niekiedy troszeczkę słabsze momenty gdzieś tam może się pojawiają. Ale finalnie jest to naprawdę fajne i przyjemne czytadło z dużą dawką zwrotów akcji na samym końcu, gdzie naprawdę losy wielu ludzi z naszymi bohaterami na czele naprawdę ma ogromne zdarzenie, znaczenie i to się czytało dobrze. To się czytało z lekkim napięciem, zastanawialiśmy się, jak to wszystko zostanie rozwiązane i czy przede wszystkim, czy główny bohater znajdzie trochę takie, bym powiedział, szczęście w tym wszystkim, bo to tutaj też jest ważne. Kobieta jego życia, która przeszła na złą stronę, on sam mający kobietę czy swojego życia, nie wiem, która też widać, że jej zależy i ona by chciała gdzieś tam wkraść się w jego serce i zostać tam zdecydowanie dłużej. Jak to się wszystko potoczy, co tutaj się wydarzy, tego wam bym zdradzać nie chciał. Mogę tylko powiedzieć, że trzeci tom mniej lub więcej nadal trzyma ten sam poziom co pierwszy i drugi i jako zamknięta taka historia właśnie na tych trzech tomach tutaj z dużą ilością, jak widzimy, dodatków naprawdę sprawdza się przyjemnie. Ciekawa, klimatyczna historia właśnie w takim steampunkowym sosie, zwroty akcji, dużo mm, fajnych lokacji, przede wszystkim tego świata przedstawionego. Ciekawy, fajny bohater, który ma kręgosłup moralny, w sumie powinienem powiedzieć. Niekiedy słabsze momenty, ale ogólnie jako całość wybijające się naprawdę dobrze i sprawiające ogromną satysfakcję w sumie z czytania tego wszystkiego, mimo że gdzieś tam czasem coś tak nie do końca załapie. Ale Miasto latarni finalnie, gdybym miał wam powiedzieć, jakie mam wrażenie po wielkim zachwycie i później troszeczkę stonowanym, kiedy weszliśmy w taki moment, gdzie poczuliśmy, że jednak Czegoś troszeczkę tu zabrakło. Wiecie czego? Chyba za szybko to się skończyło. Trzy tomy to jednak dla mnie było zdecydowanie za mało. Liczyłem na pięć, sześć, osiem. Wtedy naprawdę można byłoby poruszyć niektóre wątki, troszeczkę bardziej je rozwinąć, troszeczkę lepiej mogliśmy poznać bohaterów, a finalnie w końcówce troszkę to niepotrzebnie aż tak nabrało tempa, jakbym chciał. I nie mówię, że narzekam tutaj na to, bo owszem, dobra, narzekam, ale w tym pozytywnym sensie. Komiks miał ogromny potencjał, który nie do końca został wykorzystany. I to nie jest wina wydawcy, bo wydawca fajnie, że sięgnął po tą historię, bo dostaliśmy naprawdę przeuroczy wizualnie komiks z historią, która po prostu gdzieś tam troszeczkę za szybko gnała do przodu i ja czuję niedosyt. Chciałbym poznać troszeczkę więcej, chciałbym dostać więcej, chciałbym bardziej, aby nasi bohaterowie zostali tutaj jeszcze dodatkowo nakreśleni, żebyśmy dostali więcej tej historii, którą tutaj oczywiście był potencjał, aby wydatnić, uwydatnić gdzieś, wybić jeszcze wyżej, no ale niestety nie udało się. Nie zmienia to faktu, że jeżeli jesteście fanami steampunka, to i tak jest to dla was pozycja obowiązkowa. Ja jako fan steampunka na swój sposób oczywiście też, tak jak wspominałem na początku, bawiłem się przy tym komiksie naprawdę dobrze i mogę wam go polecić śmiało. Trzy tomy, w sumie dużo i mało, akurat nadające się na to, aby materiał mógł się załapać do najlepszych komiksowych serii, bo to jest to absolutne minimum. Na półeczce myślę, że też fajnie by to wyglądało, więc może się skuście, dajcie szansę i przekonajcie się sami, jakie jest to lat- miasto latarni. Na pewno piękne przed tym wielkim atakiem. A co się tam dalej, dalej wydarzyło, to już musicie sobie sami sprawdzić. Więc gdybyście mieli ochotę, możecie nabyć zarówno ten trzeci najnowszy tom, ale chyba jeszcze są dostępne wcześniejsze. Gdzieś tutaj na dole w opisie podrzucam Wam link do sklepu, gdzie możecie sobie nabyć ten komiks, gdybyście chcieli. Zachęcam Was też do tego, abyście skomentowali, polubili, udostępnili. Będzie mi wtedy bardzo miło, że ta moja praca jest przez Was zauważana. Także tymczasem ja mówię Wam cześć, widzimy się w kolejnych materiałach.